Cześć, z tej strony Kuba Kaźmierczyk, fotoblogia kropka p l. W poprzednim odcinku mówiłem Wam o obróbce zdjęć kulinarnych, natomiast dziś skupimy się na narzędziu H S L, czyli barwa, nasycenie, jasność. Mamy tutaj rozwinięte praktycznie wszystkie barwy i ich odcienie, jak również w Lightroomie cztery znajduje się tutaj znacznik, którym będziemy mogli wybierać miejsca, a dokładnie barwy, które będą edytowane. W związku z tym, że ja osobiście bardzo lubię przyciemniać niebo na różnego typu zdjęciach, ponieważ zazwyczaj naświetlam je na resztę elementów na zdjęciu, często niebo wychodzi zbyt jasne. Oczywiście mógłbym użyć do tego filtra polaryzacyjnego, natomiast nie zawsze zdaje to egzamin, ponieważ filtr polaryzacyjny odcina około dwóch działek przysłony. Możemy również użyć filtra stopniowego, ale jeśli jest to dość skomplikowany kadr, nawet bardziej niż ten, wtedy zaznaczając filtrem stopniowym edytowane miejsce, również wpływamy na elementy, które znajdują się na tym zdjęciu, czyli wpływamy na niebo, jak również na budynki. Możemy również użyć pędzla korygującego, ale też nie zda to egzaminu, ponieważ wtedy, jeśli chcemy szybko zastosować jakąś obróbkę do tego zdjęcia, byśmy musieli zamalowywać całe niebo, no i oczywiście nie jest to zbyt wygodne. Ale z pomocą przyjdzie nam tutaj właśnie H S L. Wybieramy ten znacznik i wybieramy opcję Luminance, czyli jasność. Zaznaczamy kawałek nieba i przeciągamy mysz do góry lub w dół. Oczywiście ja w tym momencie będę robił to w dół, ponieważ chcę przyciemnić niebo. Trzeba z tym uważać, ponieważ, yy, wpływamy niemal tylko i wyłącznie na kolor nieba oraz inne barwy, które znajdują się na zdjęciu, yy, i wpasowują się w te, które w tym momencie dotykamy. Spójrzcie, co się stanie, yy, ze znakiem parkingu po prawej. On również jest rozjaśniany i przyciemniany, choć nie aż w tak dużym stopniu jak niebo. Zazwyczaj niebo ma na tyle specyficzny kolor, że reszta kadru pozostaje niemal niezmieniona. Tak wyglądało to w, w oryginale, tak po delikatnym przyciemnieniu. Moim zdaniem zdjęcie od razu nabrało wyrazu i wygląda moim zdaniem zdecydowanie lepiej. Ale uważajcie, jeśli przegniecie, spójrzcie, co się stanie z takimi elementami jak krawędzie. W tym momencie ten budynek na placu Puerta del Sol wygląda, jakby go ktoś wkleił albo jakby ktoś wkleił za niego niebo.
Więc używając tego narzędzia musicie również pamiętać o rozwadze, po prostu żeby nie przesadzić. Ale to narzędzie również może Wam posłużyć do zmiany koloru nieba. Jeśli chcemy, żeby niebo miało jakikolwiek inny kolor, na przykład zielony, czy też różowy, możemy to zrobić narzędziem barwy. Jak również jeśli chcielibyśmy, żeby niebo nie było bardziej przyciemnione czy rozjaśnione, możemy po prostu zwiększyć jego nasycenie. Wygląda również ciekawie, ale z tym również nie możecie przegiąć. To jest na przykładzie Lightrooma cztery trzy, natomiast przejdziemy jeszcze do Photoshopa C S pięć. Tutaj mamy zgoła inne zdjęcie i tutaj właśnie raczej pokażę Wam, jak zwiększać saturację. Tutaj również mamy narzędzia H S L i wydaje mi się, że na tym zdjęciu trawa wygląda już na taką mocno wypaloną słońcem, ponieważ był to, jak dobrze pamiętam, sierpień. Ale tutaj nie znajdziecie tego znacznika, znajdziecie go u góry. Możecie go również włączyć przyciskiem T, na klawiaturze oczywiście. Następnie wybieracie, czy chcecie zmieniać barwę, nasycenie czy luminancję. Ja wybiorę w tym momencie nasycenie i ch- chciałbym nasycić kolory zielone na tym zdjęciu. Jak widać, zielony już został podbity. Wygląda to już całkiem ciekawie, ale wydaje mi się, że delikatna zmiana barwy tego zielonego również nie zaszkodziłaby temu zdjęciu. Wydaje mi się, że teraz wygląda jeszcze bardziej żywo, ale nie wpada w taką delikatną żółć. To narzędzie najbardziej pomoże Wam, jeśli robicie fotografię ślubną. Często trawa wygląda niezbyt ciekawie. Wystarczy, że wejdziecie do tej opcji, delikatnie zmienicie kolor tej trawy, nie musicie wchodzić do Photoshopa i kolorować jej w trybie nakładka różnymi pędzlami. Jeśli niebo wydaje się zbyt mało nasycone, a Państwo młodzi stoją i tak naprawdę musielibyście to malować pędzlem korygującym albo potem w Photoshopie, również skorzystajcie z tej opcji, będzie to zdecydowanie szybsze. Nie przerażajcie się taką ilością tych suwaków, to naprawdę nic strasznego. Mam nadzieję, że wykorzystacie to przy swoich zdjęciach. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał. Dzięki i do zobaczenia za tydzień. Na razie.